Let's go. Mama told me. Yeah. Black Paisley. Mama told me.
Cześć, z tej strony Mateo. Dzisiaj chciałbym zaprezentować chińską podróbkę PlayStation Portable od Sony, a chodzi nam o Pop Station. Konsola przyszła do nas ze wschodu od naszych kolegów Chińczyków, którzy bawią się bardzo długo w podrabianie czyichś konsol. No dobra, tak wygląda konsola. Zawiera ona według producenta jakieś gry typu Brick Game, czyli takie, jakie były na starych Brick Game'ach. Nie muszę, nie muszę chyba mówić, co to jest. Tak wygląda przód konsoli. Ma ona wyświetlacz. Z boku są, z boku są naklejki przypominające te ikony z PlayStation Portable. Mamy przyciski kierunkowe, przycisk do włączenia muzyki. Ten też jeszcze nie wiem, do czego służy. To mamy do restartowania i do włączenia i wyłączenia. A tutaj mamy rotacyjne przyciski. Oczywiście napis Pop Station. Tutaj z, y, z dołu pudełka mamy wygląd dolny konsoli, który oczywiście prawdopodobnie nie jest prawdziwy, z góry tak samo. Napis Pop Station. Z drugiej strony ten sam napis. Oczywiście z tyłu pudełka, jak to robią Chińczycy, ważne informacje w języku angielskim, żeby nie było później problemów ze sprzedażą. Złapałem fokusa, dobrze, wszystko się sfokusowało. Funkcje przycisków manualnych. Włączenie, wyłączenie rotacyjne, włączenie do muzy- włączenie muzyki, wyłączenie. O, można nawet chyba głośność muzyki regulować, nie wiedziałem. Włączenie i spauzowanie, restartowanie i kierunkowskaz up, down. Oczywiście, żeby można było to sprzedawać w Polsce legalnie. Nie zabrakło także informacji w języku polskim, że zabawka nieodpowiednia dla dzieci w wieku poniżej trzech lat, że nie można używać w pobliżu uszu. I to tyle. I do uruchomienia konsoli są potrzebne dwa baterie A A. A. <clears throat> Przepraszam. Teraz może zajrzyjmy do wnętrza konsoli.
Baterię może, przepraszam, odłożę na bok, żeby nie było problemów. No, już widzimy konsolę. Proszę bardzo. Powinna być jeszcze instrukcja, ale jej nie ma. Czyli prawdopodobnie ta króciutka instrukcja z tyłu ma zawierać wszystko, co powinniśmy wiedzieć o tej konsoli. No to bardzo dobrze. Tak wygląda konsola. Jest biała i ma takie śliskie tutaj, no, <clears throat> śliskie i błyszczącą, i ma na sobie błyszczącą folię. Tak wyglądają obie. Powinienem mieć wersję czarną, mam wersję białą, czyli mały wypadek w wkładaniu konsoli do pudełka. Nic się nie stało. Produkt wygląda naprawdę tandetnie. Numer seryjny konsoli. Mimo że konsola jest już nowa, jest strasznie brudna. Tak. Oczywiście Made in China, bo trudno byłoby się domyślać. Taśmy klejące, nie wiem po co. Spróbujemy otworzyć. Ale nie, oczywiście, bo trzeba taśmy klejące zerwać. Z tym mogą być małe problemy. Ok. Albo ich nie ma. Z drugiej strony musimy zrobić tak samo. Ok. Mm. Teraz otwieramy. Oczywiście. Do tego może użyję nożyczek, gdyż Chińczycy zapomnieli o tych, którzy nie mają takich długich paznokci. Jakoś sobie poradziliśmy. Otwieramy. Nice. W środku już są baterie. Za cholerę tylko nie wiem, dlaczego są tu cztery pola na baterię, a nie dwa, jak to pisało z tyłu. Ale dobra. Wiele odpowiedzi na pytania Chińczyków są nieznane. Teraz pytanie, jak się odpala. Aha, no tak. On off. Tak wygląda konsola.
Teraz ustawiam chyba poziom trudności. Tak? Czy nie? O, teraz wybieram gry, w jakie chcę pograć. O, tą sobie pogram. Mam nadzieję... Aj. No. Co jest? Co? Tamto. Gry się w ogóle zmi- A, zmieniają się. No dobra, już pograjmy w to. Aha, tu trzeba było wystarczyć start, okej. Sterowanie jest mi obce. Okej. Czyli typowe gry z naszego znanego Brick Game'a. Okej. Aby przełączyć grę, trzeba kliknąć przycisk Start. Tak. Okej, gramy dalej. Naprawdę grafika jest świetna. Tak. Co my tu mamy jeszcze do grania? Ach, chcę moje czołgi. O! Moja ulubiona gra. Gdy miałem własnego Brick Game'a, bardzo dużo czasu tutaj spędziłem. Oj! Zagapiłem się na, ta, e, na kamerę. A już dobrze. <clears throat> Jak chcemy przyspieszyć, to klikamy jeden z guzików rotacyjnych. Tak. Soundtrack także jest świetny. Teraz jest o wiele lepiej. Mam nadzieję, że wszystko widać. Oj, oj, oj. Właśnie wyświetliła mi się informacja o tym, że zaraz skończy mi się bateria na kamerze. Yy, nagram jeszcze kilka gierek i już skończę tą prezentację tej wspaniałej konsoli. O i teraz prawy przycisk zaczął w ogóle nie, nie reagować. Złośliwość produktów od Chin. Tak.
Game over. Zostało jeszcze, sprawdzę, ile może poziomu baterii. piętnaście procent, nie ma problemu. Okej. Co by tu sobie teraz pograć? O! Kolejna z moich ulubionych gier. O loś, zapomniałem, jak już się w to gra. <laughs> Dobra. O, udało się. What? A, wleciałem w te swoje te... Shit. Okej. Tak. No faktycznie lamię mocno. Przepraszam. No. Przyciski bardzo często nie reagują na to, co chcę zrobić. Jakoś daję radę. Okej. No. Poziom kloców po prostu. Ach, źle postawiłem tego klocka u góry, teraz będę miał małe problemy. Ajajaj. <clears throat> W co by tu sobie jeszcze pograć? Hmm. Czyżby to był Tetris? Tak. O! Już mi się podoba ta gra, ogarniam ją. A, dobrze. Ach. Dobra, już nie ogarniam. Zamknij ryj. Czyżby to była informacja o końcu baterii? Hmm? Nie wiem, zaraz się przekonamy.
Mm. A. Mam lekki katar, za co przepraszam. I przechodzę mutację, stąd taki dziwny głos zachrypnięty. What? A. C. No, no, gram świetnie po prostu. O, tam jeszcze mam, kurde. Mhm, oczywiście. No. Oj. Gra naprawdę świetnie, zobaczymy, jak jeszcze mamy. T. U. Czyli reszta to pewnie będą same Tetrisy. Tak, jeszcze ta. Tą pamiętam bardzo dobrze. Jak się strzela? Ajajaj. Kurczę, kompletnie zapomniałem o tej grze, serio. Użyłbym słowa nostalgia, ale już będę sobie to darować. O. Zawsze, zawsze jak chodziłem na działkę, brałem ze sobą Brick Game'a i grałem w tę grę, naprawdę. <clears throat> Fajnie sobie przypomnieć te czasy. Zaraz wydam opinię może o tej grze. Szybką. Po zakończeniu tej wspaniałej gry. Może powiem coś o dźwięku. Dźwięk nie jest taki zły, jak można było myśleć. Zwykły dźwięk. Czasem bolą uszy od niego. Ale da się przeżyć. Zawsze mam ten przycisk wyłączający muzykę z gry. No dobrze. Może teraz wydam opinię na temat tej konsoli, chińskiej podróbki PlayStation od naszych kolegów ze wschodu. Czy opłaca się kupić? Jeżeli mamy mało pieniędzy, a potrzebujemy szybko rozrywki, nie wiem, czy to w pociągu jedziemy gdzieś, to ja myślę, że ta, że ta konsola nie jest aż taka zła, jakby się myślało.
Na przykład jeśli chcemy sobie przypomnieć stare czasy, jak to było za dzieciństwa kilka lat temu, no to ta gra naprawdę spełnia swoje... spełnia to, co powinna spełniać. Tak może to powiem. A nie, naprawdę gra jest świetna. Konsola. Żeby tak sobie tylko pograć. No i to chyba tyle. Koszt takiej konsoli w chińskim sklepie bodajże, z tego co pamiętam, to siedem złotych. Ja myślę, że jak za taką cenę, a nie mamy po prostu możliwości kupna prawdziwego Brick Game'a, ja myślę, że to jest bardzo dobry zakup jak za te pieniądze. No to chyba tyle. Szybko dokończę tę grę i będziemy się już żegnać. Pierwsza gra, w którą jak na razie nie lamię. Po prostu dla mnie to jest jakiś cud. Teraz wypadałoby jakoś wcelować w pozostałości, ile się da. What? Mm. Będzie? Ładnie. Aha, bo ja przyspieszam te te. Dlatego wybuchło. Bo nie odbiłem. Dobrze. Mm. Coś nie wychodzi. Co chwilę w tym samym miejscu. Praktycznie teraz będzie tak cały czas. No.
Jedyne, co mogę w tej chwili teraz zrobić. Dobra. Znowuż to samo? No nie, dobrze, dobrze. Może tutaj za tą konsolą postawię pudełko. A, dobrze. Ostatnie życie chyba. Tutaj mamy jeden kwadracik, to chyba to oznacza. Już nie pamiętam, w Brick Game'a ostatnio grałem osiem lat temu, z tego co pamiętam. Przez ten czas nigdy nie miałem tej konsoli w ręku. Tych gier. Tej kons tę, tę konsolę mam pierwszy raz dopiero. A. No, muzyka nie jest zła, naprawdę. Ale to już jest koniec. O, jak start naciśniemy, coś się zrobi? Jak to? Aha, start nacisnąłem, fuck. S on, off. Nie. Znika po prostu ekran. No. I to w sumie już wszystko, co chciałbym powiedzieć o tej konsoli. Opinię wyraziłem. Jeżeli mamy mało pieniędzy, a potrzebujemy szybkiej rozrywki, konsola jest na plus. Więc jeśli o to chodzi, to tej konsoli daję ocenę pozyt-, pozytywną z minusem. To jest chyba bardzo dobra nota jak na taką chińską rzecz. Wolałbym kolorystykę czarną i bez tych świecących obramowań wokół wyświetlacza. Ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, tak? Zapraszam na moje przyszłe odcinki, które mam nadzieję będą się pojawiały co tydzień. To wszystko, co chciałem powiedzieć dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam do subskrybowania kanału, aby być na bieżąco z takimi filmikami, gdyż kanał będzie dotyczyć właśnie takich rzeczy. Lubię chińskie rzeczy. Może niektóre. Ale dobra, dzięki za obejrzenie. Cześć!